Niemożliwe. Oni są silni. Zgadzam się z tobą, oni są silniejsi od nas.
Zostaw dwójkę.
A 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 G F osiem F siedem N R C siedem R N C siedem R N siedem numer siedem F N siedem N G X X X siedem J Z siedem W J S siedem trzy J D siedem trzy J X X siedem X siedem X sześć X sześć trzy X siedem X C siedem X H dwa sześć S H dwa siedem.
Taki cwany jesteś su... To dawaj jeden na dwa.
Ała, czemu ja?
Zamknij się, już nie żyjesz.
To ja spadam, nara.
Wracaj mi tu, śmiertelniku. No i gdzie ku...
U W w końcu go zgubiłem. Dobra, idę do Polski. Polska!
Siema Fantos, co się dzieje?
Dasz mi jakieś tereny, bo Kewebal siedem mnie zaatakował.
Co? Dobra, masz tutaj z Kacprolandią.
Ej Macron, no co tam? Dasz mi na razie dostęp do Szwajcarii, bo muszę z nim pogadać. Jasne. Dzięki. Ej Szwajcario.
Osiem Mielonek, co tam?
Potrzebuję twojej pomocy.
Spoko, powiedz, kto to jest, a rozwiążę to raz dwa.
Caveballs atakują nas i nie chcą przestać.
Co? Caveballs, przecież to są moi kuzyni, a was roz... ją? Dobra, ja idę z nimi pogadać, a ty tu zaczekaj, ja dam ci znać.
Okidoki.